Co na to TWÓJ lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Określenie pierwsza pomoc nabiera zupełnie innego wymiaru, gdy zestawimy je z sytuacją za naszą wschodnią granicą. Inwazja Rosji na Ukrainę, ciężkie walki, rakietowy ostrzał miast, każdego dnia słyszymy o zabitych i rannych cywilach. Trwa walka o życie poszkodowanych. Jak my zachowalibyśmy się w takiej sytuacji? Czy umielibyśmy pomóc sobie i naszym najbliższym? Czy zdajemy sobie sprawę z potencjalnych zagrożeń dla życia i zdrowia w takiej sytuacji?
A co na to TWÓJ lekarz?
Dzisiaj twoim lekarzem jest dr Andrzej Nabzdyk, specjalista medycyny ratunkowej, lekarz pogotowia ratunkowego. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu.
Jak przygotować się na tak zwany wypadek W?
Tu w ogóle nie ma dobrej recepty, tak? Patrząc się na sposób toczonych walk, na rakiety spadające, działania, przepraszam, wrogich wojsk bezpośrednio w stosunku do społeczeństwa, tak?
Absolutnie zbrodnicze.
Absolutnie zbrodnicze, nie? To trzeba popatrzeć jak gdyby też zupełnie inaczej, nie? Dlatego, że w historii dziejów każda wojna, która przechodziła, nie była cywilizowana. Zresztą wojna w ogóle nie jest cywilizowanym rozwiązaniem. Na każdej wojnie giną cywile. Pytanie tylko ilu i gdzie, bo tak brzmi to pytanie. I oczywiście w skupiskach ludzkich siłą rzeczy straty będą większe, w skupiskach wiejskich straty są mniejsze. Tak zupełnie na marginesie przypomnę, że w czasie II wojny światowej w Anglii dzieciaki były ewakuowane, że się tak wyrażę, na wieś, tak?
Na wieś.
Dlaczego? Dlatego, że przyszłość społeczeństwa trzeba chronić. Podobnie zrobiła Ukraina, wypuszczając w cudzysłowie żony, kobiety i dzieci, i to jest przyszłość tego narodu.
Kobiety i dzieci.
Nie wiemy kiedy i jak to się skończy, natomiast no świetnie, że pomogliśmy, czy pomagamy. I to jest jak gdyby absolutnie chrześcijańskie, jeżeli tak możemy powiedzieć, bez żadnej dwuznaczności. Natomiast pytanie, co zrobimy, jeżeli nas będzie dotyczył taki konflikt, jeżeli my będziemy, że się tak wyrażę, stroną w tym konflikcie. Ja bym powiedział tak, to już widać na strzelnicach. Część mężczyzn odrabia zaległości, tak?
Już poszła się, tak, poszła się szkolić.
Bo poszło się szkolić w zakresie strzelania z broni. Oczywiście naturalny jak gdyby mechanizm. Nie? My sobie tutaj nie zdajemy sprawy na Dolnym Śląsku, ale zwiedzając Polskę Wschodnią, tam jest to popularny atrybut, tak? Strzelanie i umiejętność strzelania. To nie było nic nadzwyczajnego. To jest kwestia pewnego podejścia. Czy w zakresie pierwszej pomocy jesteśmy w stanie coś zrobić?
No właśnie, czy powinniśmy na przykład apteczkę jakoś wyposażyć?
Ja bym powiedział tak, apteczkę możemy zrobić. Leki jakieś tam delikatnie zabezpieczyć na czas leczenia, te stale przyjmowane, tak, ale bez żadnych zapasów, bo te leki się przedatują potem i psińco będą warte. Natomiast trzeba się na spokojnie zastanowić, przepraszam uprzejmie, jak jest rana, to ty masz umieć założyć opatrunek. Jak nie masz opatrunku, to robisz to z ręcznika, tak? Czyli, przepraszam uprzejmie, musimy zacząć umieć w życiu stosować coś, co ja nazywam MacGyveryzmem, tak? I to jest bardzo bliskie ratownictwu, dlatego że dobry ratownik to taki, który umie improwizować, który ten MacGyveryzm w zależności od sytuacji zastosuje. Nieważne, czy to będą działania organizacyjne, czy to będą działania ratownicze stricte, tak? Czy to będzie psychologiczna opieka nad pacjentem, to są wszystko atrybuty ratownictwa.
W przypadku kryzysu zawsze, jak jest ktoś, kto umie podejmować decyzje, to jest chyba najważniejsza osoba. Nieważne, że nie ma wykształcenia, umie podejmować decyzje, umie słuchać innych i wygeneruje z tego sensowne decyzje. Spotkałem parę takich osób, a my wszyscy podporządkujemy się mu. Nawiązując jak gdyby do chrześcijańskich wartości, oczywiście pewnie się podzielimy jakimś jadłem, jakimiś opatrunkami z bliskim, jeżeli będziemy taki mieli.
Oczywiście.
I tak też powinno być. Pytanie jest, gdzie będzie udzielana pomoc i czy będziemy w stanie w ogóle udzielić jakiejkolwiek pomocy.
I czy będziemy mogli liczyć na profesjonalną pomoc w pewnych momentach?
Ja bym powiedział więcej, że niestety trzeba się liczyć z tym, że standard profesjonalnej pomocy zostanie mocno obniżony do tych rzeczy, które są niezbędne. Z tym się trzeba trochę zaznajomić. Koledzy byli w Nepalu zaraz po trzęsieniu ziemi. Tam trafili w formie lekarzy i generalnie rzecz biorąc, zwiedzając te wsie, tu było złamanie, tam było złamanie, bo wiadomo, że ci ludzie nie trafią do żadnego szpitala, nie ma takiej opcji. Co robili? Przypomnieli sobie o archaicznych metodach leczenia złamań, czyli łupki i do przodu, tak?
Łupki.
No i tyle, no i ten pacjent tam został. Przeżył? Pewnie przeżył. Zrosło się.
Kończyna się zrosła.
Ja zawsze przypominam o jednej rzeczy i to jest bardzo istotna sprawa. W tej chwili mamy taką fazę, że wszyscy pacjenci biegną, bo ja się skaleczyłem, bo sobie zrobiłem uraz z rączkę, paluszek, natychmiast, bo muszę mieć zrobiony rentgen teraz, zaraz idę do SOR-u albo do innego miejsca. Ja zawsze przypominam o jednej rzeczy. Rentgen wymyślono 120 lat temu. Ważne, żeby cywilizacja przetrwała. Czyli drobiazgi zejdą na plan dalszy. Drobne rany będziemy pewnie zaopatrywać i nie będzie żadnego szycia, żadnych innych takich rzeczy. Tak sobie to wyobrażam troszkę. Skończy się sprzęt, skończą się zasoby, nie wiesz.
Zasoby środków opatrunkowych.
To już dzisiaj trzeszczy, bo już dzisiaj widzimy, że wiele rzeczy luksusowych nie do końca jest w naszym zasięgu.
Co na to twój lekarz?
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Jakie wnioski, jeśli chodzi o ratowanie życia, możemy wyciągnąć jeszcze z przebiegu tych zdarzeń na Ukrainie i jak powinniśmy o nich rozmawiać? Bo to nie chodzi o to, żeby kogoś straszyć, jakieś czarnowictwo uprawiać. Chodzi o to, byśmy mieli świadomość, że nic nie jest dane raz na zawsze, że mogą nas dotyczyć różnego rodzaju kryzysowe sytuacje.
Tutaj zaczynają grać zasady postępowania medycyny wojskowej, o czym się nie mówi szeroko, bo to są niepopularne rzeczy. Ściągając tak do zupełnie prostych treści. Kto ma umrzeć, pewnie umrze. Rzeczy niezbędne zrobimy, może uratujemy życie. Uwaga z naciskiem na słowo może. I to jest jak gdyby sedno działań kryzysowych. Na sam koniec zabraknie wszystkiego, zostaną tylko narzędzia, wiedza, może cofniemy się o 50-100 lat w naszych umiejętnościach i znowu będziemy doceniać wartość życia ludzkiego.
Jak rozmawiać o takim ratowaniu życia z młodszym pokoleniem?
To jest ciężko, bo nawet wśród lekarzy, że się tak wyrażę, szczególnie tych młodych wchodzących w zawód parokrotnie widziałem, że oni po prostu kompletnie nie mieli świadomości. Fakt, że po prostu wtedy nauczanie o medycynie wojskowej czy medycynie katastrof troszkę leżało w danej sytuacji, ale polegli przy pierwszym wypadku, przy pierwszym zdarzeniu masowym. Z punktu widzenia ratownictwa wypadek masowy to jest taka mała wojna, tak? Jak gdyby my to spotykamy się nieomal codziennie na ulicach. Albo brakuje sił, albo środków, nie, albo pacjentów za wielu, nie, i mamy masówkę.
I naraz zaczynają grać właśnie podstawowe fakty. Zaczyna się stosować improwizację, zaczyna się myśleć o tym, jak uratować życie, a niekoniecznie ranę palca. Kwestia przemodelowania priorytetów po prostu. A być może ten człowiek już nie żyje, koniec, kropka.
A co na to twój lekarz?
Ludzie zajmujący się medycyną ratunkową słyną z opanowania. No to jak poradzić sobie z emocjami w momencie, kiedy wiemy, że możemy przez jakiś czas być pozbawieni opieki i możemy być w bardzo trudnych, kryzysowych sytuacjach? Jak oddzielić się trochę od tych emocji?
To nie jest proste i to nie istnieje prawie, bo my też podlegamy pewnym zasadom. Przypomnę wspomnienia kolegów, którzy akurat nie naszych kolegów z Polski, tylko ze świata, którzy wylądowali w czasie trzęsienia ziemi na Karaibach. I to, co zobaczyli, i to, co widzieli, wiedząc doskonale, że gros tych pacjentów ze zmiażdżeniami kończyn umrze w tych tropikalnych warunkach w ciągu następnych 48 godzin. Nie ma ratunku. Po tygodniu się to wszystko zaczęło klarować, kto miał umrzeć, to umarł, kto przeżył, żyje dalej. To było sedno. Oni jako szpital polowy, który rozłożyli, uratowali 47 pacjentów, a za bramą stały tysiące. Ten, który wpuszczał do szpitala, musiał być zmieniany co 4 do 6 godzin, bo nerwowo nie wytrzymywał tego, co się tam działo. Natomiast jego decyzje były po prostu straszne. I to jest ten problem, z którym my się mierzymy.
I to jest taka zero-jedynkowa sytuacja, z którą bardzo często spotykają się ludzie ratujący życie, ratownicy.
W skrajnych warunkach, w kryzysach, tak, jak najbardziej tak, albo w zdarzeniach masowych, nie? Bo tak jak mówię, to zdarzenia masowe, które napotykamy na ulicy, to jest rodzaj małej wojny.
Mała wojna trwa też psychologicznie i ludzie mają tendencję do tego, by ulegać owczemu pędowi. Na koniec powiedzmy jeszcze o słynnym albo niesłynnym jodku potasu i kupowaniu w internecie preparatów z jodem, co może zaszkodzić, jak się to zażywa bez potrzeby.
Oczywiście, dopiero wtedy, jak będzie ta chmura promieniotwórcza, to będzie miało sens. Natomiast to jest jak gdyby lekarstwo, które będzie najbardziej potrzebne młodym, rozwijającym się organizmom. Statystyka mówi, że oczywiście po 20-30 latach następuje mnogość nowotworów tarczycy, potem występują po 30-40 następne nowotwory. Jak ja pożyję jeszcze 30 lat, to będzie sukces przy obecnym stylu życia.
No i właśnie tego chyba nie rozumieją ludzie, którzy oburzyli się, kiedy usłyszeli, że powyżej 60 roku życia ten jodek potasu na wypadek zagrożenia radioaktywnego nie będzie tym osobom wręczany.
Tak, natomiast tak jak mówię, to jest dla młodych organizmów. Tarczyca jest takim wyznacznikiem tej młodości w cudzysłowie. I generalnie dyktuje nam tempo naszego życia. Tam najszybciej metabolizm przebiega. Stamtąd jest cała reszta.
Czyli myślimy głównie o młodych w tym przypadku i absolutnie odradzamy kupowanie jakichkolwiek preparatów przez <laughs> internet i zażywanie ich, zanim dojdzie do czegokolwiek i oby do tego nie doszło i oby nie doszło do sytuacji, o której pan powiedział, czyli takiego dużego kryzysu o rozmiarach katastrofy, który dotknąłby nas właśnie w taki sposób.
Przypomnę, że kwestia jodku potasu była już wałkowana przy okazji wybuchu w Czarnobylu.
I tam, gdzie było jakieś symboliczne skażenie, to było wydawane. No i tyle.
Osobiście zażywałem.
No i tyle, tak? Bo ja byłem tu i teraz nic nie dostałem.
Powiedział nasz dzisiejszy gość, dr Andrzej Nabzdyk, specjalista medycyny ratunkowej, lekarz pogotowia. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję uprzejmie.
Co na to twój lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twójlekarz.net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.